Feel this, feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson.
Hej siemaneczko, witajcie moi kochani widzowie z tej strony Taksi Z R T, witam was na kolejnym odcineczku z Margonem i dzisiaj znowu będzie się działo, będzie się działo, ponieważ wbijamy sto dziesiąty poziomik. Słuchajcie, chciałbym wam, e, was poinformować wszystkich i w ogóle podziękować wszystkim za wszelkie rady odnośnie Margonem. Naprawdę bardzo wiele się już nauczyłem, na przykład tego, że słuchajcie, warto zatrzymać się na tym sto dwunastym poziomie, e, jeśli chodzi o Margonem i poklepać sobie. Przede wszystkim Heroesa, Kochankę Nocy. Słuchajcie, kochankę na tyle bardzo opłaca się bić, e, że e, no po prostu postawię, nie, zatrzymam się, słuchajcie, albo zdobędziemy jakieś legie, albo jakieś hera, to naprawdę są bardzo dobre rzeczy, więc albo możemy się troszeczkę wzbogacić, tak, albo po prostu zyskać coś dobrego, bo lega też z tego leci, słuchajcie, i naprawdę jak wydropimy pierwszą legę, to będzie coś cudownego, ale będę musiał to nagrać, <laughs> będę musiał to nagrać. Nie ma innej opcji. E, kolejna sprawa, słuchajcie, to są E dwa, czyli miłośników, słuchajcie, możemy teraz bić miłośników, mm, e, jeśli dobrze tam e, sprawdziłem na forum, mam nadzieję, że tak i że mnie nikt później nie zabije za to, co tutaj jest. A, mandragorka, no proszę. Dobrze, ale dzisiaj, słuchajcie, zajmijmy się dobijaniem sto dziesiątego poziomu. Na następnym poziomie, na następnym odcineczku już będę miał sto dwunasty, słuchajcie, żebyśmy legalnie mogli sobie się zatrzymać na kochance i na E dwa, które będę bił. E, oczywiście postaram się może znaleźć kilka osób do pomocy, bo wiadomo, że nie jest łatwo, tym bardziej, że często po prostu na tych E dwa są klany i tak dalej. Ja oczywiście będę to robił gdzieś tam w nocy, żeby, żeby nie było później problemów, ale będę też przy okazji nagrywał, po prostu będę puszczał wam to na odcinkach, bo tak o normalnie w dzień ciężko, słuchajcie, załapać się na, na jakąś kochankę, czy to na jakąś dwójeczkę, bo zazwyczaj ludzie, słuchajcie, polują na to, no ale wiadomo. Słuchajcie, że jeśli chcesz być najlepszy, to musisz być niestety najlepszy i tutaj bez skrupułów, tak? Każdy chce e, zyskać. Czy ja dobrze poszedłem? Ponieważ, y, słuchajcie, na ciche rumowiska miałem się udać. Ja jestem w Tuzmer. Dobrze chyba poszedłem, tak, od Tuzmer w prawo, ale, ale, trzeba tam przejść, słuchajcie, specjalnym przejściem. E, czy portem Tuzmer dojdę? Zaraz zobaczymy. E, jeśli nie portem Tuzmer, to po prostu przejdę sobie na Stare Sioło, później w prawo i w dół. No ale może bezpośrednio się dostaniemy. E, wioska rybacka.
Okej, dobra. Wydaje mi się, że od wioski rybackiej jak sobie odskoczymy w prawo, znaczy w górę, to też powinno być w porządku. W razie czego jestem, słuchajcie, przygotowany, mam zwój orzeźwienia, także skrócimy sobie czas nieprzytomności o pięć minut, także spoko. A w ogóle ta, słuchajcie, nieprzytomność już się wydłuża i to naprawdę konkretnie się wydłuża na tym sto dziewiątym poziomie. Kiedyś się czekało trzydzieści sekund, no teraz już się czeka pięć minut, także okej, może to niewiele, tak? No ale co kto lubi. Dobra, oczywiście dostaniemy się do rumowisk, tak? Mam nadzieję, że gdzieś tutaj jest wejście. Jest, tu, tu, tu jest wejście, widzę. I tu sobie przejdziemy na górę, w porządku. A, nawet tutaj jest wejście. A, dobra, jakoś, jakoś tam znalazł drogę. Widzę, że taksi się nie zgubi, słuchajcie. A, coś z takich nowości. Wymieniłem sobie miecz. E, już taki, słuchajcie, on nie jest dobry, ale był lepszy od tego, co ja miałem. Także no musiałem go wymienić z racji tego, że naprawdę było ciężko. Powoli zaczynało się ciężko expić. Ja sobie może odpalę tutaj jakieś, jakieś legendarne na przykład. Uuu, panie, ale toż to zarąbiste jest. A nie wiem, czy mi się to przyda tutaj, ponieważ mm, powiem wam szczerze, że te potworki są na tyle proste do zabicia. sto czternaście level, no nie jest to dużo, tak? Nie jest to dużo, mm, ale później będziemy się wybierał gdzieś na lepsze potworki, to już będziemy mogli po prostu e, jakoś to... Aha, dobra. To za ten czas, słuchajcie, odpiszę. E, ziomek z R T, tak. Co tam? Co tam, ziomeczku z R T, nasz człowiek. Dobra, ja tu widziałem jakieś dwie elitki. Uuu, antyczny wojownik. Wow, it's so strong. Ej, dobra, y, wioska Dolina Suchych Łez. E, no dobra, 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 dobra. Koleżko, dwadzieścia dwie sekundy, poczekam, nie ma sprawy. Teraz tak. E, elitka tam była i ja widzę, że ktoś tu sobie śmiga. E, elitki, elitki, dobra. Okej, nieważne. Jeszcze dziewięć sekund, lol. E, to tak czy inaczej, muszę się przejść tutaj na oazę siedmiu wichrów albo tutaj. Na tych dwóch miejscówkach podejrzewam, że będę mógł expić. Przynajmniej tak mi się zdaje. Dobra, możemy bić już na sto procent. Okej. Mm, dobra. E, tutaj są jakieś sz-, szkarabeusze, gity jakieś. Dobre ziomeczki. Dobra. E, ja się wrócę jeszcze do tych... Uuu, ty, ale chyba mnie lać nie będzie. Wiem, że tu czerwone jest, słuchajcie, ale lać mnie chyba nie będzie z racji tego, że troszeczkę większy poziom od niego i podejrzewam, że może, może był, może bym był w stanie wygrać z tym ziomeczkiem. Dobra. No tak czy inaczej, oby mnie nie zaatakował, bo jak mnie zaatakuje, to będzie przypsik. Wiecie co, odpalę. Nie zdążyłem sobie odpalić. Dobra. To atakujemy go.
Kurczę, gdzieś jest jego H P? Nie no, ja widzę, że on mi bije więcej, tak. Hmm. Wygrana! Ha! Ho! Ziomeczku! Ha! Mm. No, przy, przykro mi, ziomeczku, przykro mi. Tylko po co on mnie atakował? Słuchajcie, ja, ja, ja tutaj nie jestem jakimś tutaj kozaczkiem. Nie wiem, dlaczego ludzie mnie tutaj atakują. Ja, ja słuchajcie, ja, ja do wszystkich naprawdę z szacunkiem. Z szacunkiem do wszystkich, słuchajcie, podchodzę. Ja tutaj się, proszę państwa, e, nie gryzę. Aha, to tysiąc punktów, tak? Dobra, to trzeba będzie to szybko zużyć. Tak czy inaczej, ja, ja go nie chciałem bić, to on mnie zaatakował. A że jeszcze nie użyłem tego błoga, co trzeba, to... <laughs> Sorry, ziomeczku. Chciał być kozak, no nie wyszło, nie wyszło. A to się jeszcze nagrało, ziomeczku. No to pewnie będziesz miał hejt na poczcie, tak czy inaczej, przepraszam. Yy, nie chciałem, nie chciałem cię pokonać, ale gdybym przegrał, to, to, to by wszyscy powiedzieli, że jestem, jestem ciota i, i lamus. I też było mi smutno, nie? No. No to tak czy inaczej udało się. Koleżkę tutaj rozwaliliśmy. Dobra, to lecimy dalej. Ale ja podejrzewam, że to, słuchajcie, przez te S A, jak im większy masz S A, to jest ciężej, po prostu dużo ciężej. A jeszcze mam, słuchajcie, miecz z, z mrozem i podejrzewam, że to też gdzieś tam wpłynęło na to, na to, jak szybko go zabiliśmy. No ale okej. Dobra. E, nie, słuchajcie, trzeba chyba zmienić miejscówkę na coś lepszego, bo tutaj dajemy radę. Dajemy radę tutaj z luzem i no, zobaczymy, jak na tych antycznych pójdzie, tak? Ale załóżmy, przejdziemy się tu na, na oazę, może tam coś będzie lepszego. Ale ja widzę, że to, słuchajcie, co to za elity? Co to za elity, jak ja to klepię na easy, nie? Dobra, co jest tutaj? Aventurum Boost. Boże, co to jest, gościu? Dobra, przejdę się tutaj na oazę siedmiu wichrów. Może tam będzie coś lepszego. Jednak najpierw o trójeczkę sobie zahaczę. Dlaczego by nie? Dobra. Pyc. Tylko, słuchajcie, no nie wiem, dlaczego mnie tutaj zaatakował koleżka. Nie, nie rozumiem, dlaczego on to zrobił. Ja tutaj, słuchajcie, do wszystkich spokojnie, z szacunkiem. Tutaj nie, nie, nie szarżuję. O, tutaj już jest więcej elitek, ale one to są te słabsze elitki. A, ja pamiętam, jak ja tutaj nie dawałem rady i mi się padło z dwa razy. Ja pamiętam to jak dziś. Teraz się troszeczkę odmieniło, bo wiadomo, słuchajcie, Taksuś nabił troszeczkę levela. Uuu, sto dwudziesty level Jean.
No się boję, że mnie to sklepie. Ale w sumie nie jest bez grupy to. Jest. Czy ja się serio tego bałem? Dobra, no to nie ma sensu tego atakować, bo exp też jest za to mały. Mm, dobra, co my tu mamy? Ruiny pustynnych burz. A wejdę, wejdę. Co my tu mamy? O, tu może być ciekawiej. Tutaj są trójeczki, tutaj widzę elitki. No, wszędzie są te ci martwi, nie? Te, te trupy same takie anubisy, że to tak ujmę. No, ale cóż. Zmieniamy położenie. Klepon, klepongo jest cały czas. Gabryś, nagrywam teraz, przepraszam, nie mogę teraz rozmawiać. Dobra, a teraz tak. Nie no, w sumie słuchajcie, powiem wam szczerze, przejdę się chyba na jakieś inne miejscówki. Jakąś inną miejscówkę wam jeszcze pokażę, bo tutaj... No tu jest fajnie, ale tu jest za łatwo. Tu jest za łatwo, tym bardziej, że mam teraz legendarne błogo, z którym możemy sobie poekspić. Przepraszam, ja tam chcę wejść, halo. Dobra, chyba, chyba, chyba mnie nie wpuszczą. Aha, bo tu nie ma wejścia nawet. O, pustynna katakumby, to mogłoby się przydać. Tam moglibyś... Uuu, halo. dwieście pięćdziesiąty siódmy gościu. To nie jest to lekka przesada. No jak ktoś by się nadział, to współczuję, nie? Yy, dobra. Teraz tak. Nie, dobra, słuchajcie, to ja zmienię miejscówkę i po prostu zaraz do was wracam. Po prostu nie ma tutaj nic już lepszego, nie? Także to zaraz. Okej, doczytałem na forum Margonem, słuchajcie, że możemy udać się na skorpiony. Nie na takie, słuchajcie, słabiutkie skorpiony, na takie wyrąbiste skorpiony, ale żeby tam dopłynąć, słuchajcie, musimy lecieć na pokład do N P C-ta, słuchajcie, do kapitana, e, który nas e, chyba właśnie... Który to był? Czy to tutaj? Bosman, kapitan Fork LaRouche. Jeden z tych ziomeczków. Hmm. No tak czy inaczej to jest jeden z tych ziomeczków i zaraz się przekonamy. Dobra. O! To, to właśnie tutaj, słuchajcie, czyli płyniemy na Gr- Magrabit. Uuu, za sto ka. Słuchajcie, za sto ka, konkrecik, ale tutaj, o właśnie, to są te skorpiony, już jesteśmy właściwie na tych skorpionach, to są elitki. Z elitek jest troszeczkę lepszy dropik, ale wiadomo, że, że, że i expik, tylko że no, no nie ma ich w grupach. U, kurczę. Ziomeczku. Chyba mnie nie zabijesz z dwusetnym poziomem.
Ale ja mam na to sposób. Tak. No i skrócone. No cóż, niestety, słuchajcie, niestety trzeba zważać na to uwagę, słuchajcie, że nie, nie ma tak pięknie, nie ma tak lekko. Dobra, ty, słuchajcie, teraz tak, lecę tam jeszcze raz. Może mnie nie znajdzie. Może, słuchajcie, będziemy dzidować przez całą mapę i tak go strolujemy z trzy razy, to mu się odechce, tak, tak zabijania mnie. Dobra, już, już tam wracam. Prochownia i wioska rybacka. Prochownia. No ale najwyżej, słuchajcie, cofniemy się z powrotem tam. W sumie tam była czerwona mapka, ale przynajmniej nie było tam dwusetnych leveli, nie? <laughs> Takie tam. Dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, nie widzę tego ziomka. To lecimy z tematem. Dobra. E, słuchajcie, tutaj przeciwnicy już są troszeczkę lepsi. Włożę sobie legendarne, e, legendarne błogo, e, żeby, żeby ich tutaj szybciej pokarać. U. LOL? Aha. Mhm. Okej. Okej. Nie. Dobra. Czyli wyciągajmy wnioski. Trzem nie damy rady. Dwóch jedziemy jak chcemy. Hmm. No to nie rozumiem. <laughs> To, to, to już nie wiem. To już się poddaję, no nie wiem. Eee. Dobra. Słuchajcie, ja się przejdę tam jeszcze raz i do zaraz. Dobra, wróciłem tutaj z powrotem. Teraz tak, pojedyncze, jeszcze raz. Które tak, któryś mocno sieka po prostu. Zaatakujmy sobie tego na przykład. Nie no, on mi nic nie zabiera. Znaczy w pojedynkę, tak? U, sto piętnasty poziom, nie podoba mi się to. Może być przypalik. Aaaa! Pięknie tam się nie zabijaj! Nie zabijaj! Halo! Dobra. Yy, to... Aha, dobra, spróbujemy z tego, słuchajcie. Może to te o tak klepią. Nie, z nimi też damy radę pojedynczo. Dobra. Słuchajcie, ja tam widziałem dawaj hajs z YouTube'a, ktoś tu chce mnie okraść. Jest, git, dałem radę. Dwóm dałem radę, słuchajcie, na luzaku dałem radę na dwóch.
Dobra, słuchajcie, omijam to. Dawaj, kozaku! Dawaj, kozaczuniu! Hono tu! Dobra. Mijam to szerokim łukiem. I wchodzę to jak... Nie wiem. Lecimy sobie tutaj. Szybko, szybko, szybko. Gonią, gonią nas! Słuchajcie, jak coś, to teleport mam już przyszykowany. Pyc, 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 dzida, taksuś dzida! Nie! Boże, jakie zło. Góra ognia. Jestem na górze ognia. Idujemy dalej. Mm. O, feniksy tam są. Ale fajne. Goni mnie! Nie! Eee, gościu! O, fuck, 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 fuck. Wulkan P cztery. Wchodzimy, aż mu się znudzi. Dzida. U. Uuu! Grubo jest. Dobra, na dzidaku, na dzidaku. I zaraz do Itan walę. Pa, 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 pa. Oszukane, strollowane. Kaboom, bitch! Take it on your face, huh? Dobra. Teraz lecimy, słuchajcie, z powrotem. Dobra, lecimy, słuchajcie, do tego teraz. Lecimy do Tusmer, no, no co, słuchajcie, odpalam kolejny teleport, ale on mi się przyda, bo ja tych teleportów do Tusmer mam niewiele w sumie. Dobra. Eee, na port. Tak, to przez port przechodziłem. Dobra, zaraz udaję się na ekspowisko, gdzie jest mniej osób z nieco wyższym levelem. I tam się pobawimy, okej? Dobra, ja już wróciłem na ciche rumowisko, słuchajcie, tutaj jest spokojniej, tutaj mnie nie klepią, tu jest fajnie. Ewentualnie, słuchajcie, ja powoli sobie szykuję już takich listę wrogów, słuchajcie, przyjdzie czas, przyjdzie czas, spokojnie. Przyjdzie czas, ja, ja będę na nich polował. Wiadomo, że to, słuchajcie, że tutaj są kozaki jakieś tam, ale spokojnie. Na wszystkich przyjdzie pora, naprawdę, słuchajcie, bo to nie jest tak, że ja, ja leveluję szybko, ja leveluję szybko, tutaj postoję może przez jakiś czas na, e, na tych E dwa, na tych heroesów, może jakieś E Q zdobędę, a później lecimy dalej. A później będzie karane dalej. No ale dobra, zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Na razie, na razie niech się śmieją, na razie niech się śmieją, że uciekam. Spokojnie. Spokojnie, ludziesko, ja tutaj, ja tutaj jest ruski, a ruski to ja wiem, jak tu się robi z nimi, blin, blin, to naleśnik, ty halo. Dobra, co tu się dzieje?
No, no ale dobijemy sobie na spokojnie przynajmniej e, sto dziesiąty poziom. Wiadomo, że to słuchajcie, yy, tak naprawdę w, w grze, jeśli chcecie być w Margonem dobrzy i żeby was nie dodali, to musicie mieć jakiegoś kumpla. Dobrze było tak dwieście osiemdziesiąt plus. Ewentualnie naprawdę drugie konto jakieś czy coś, no ale słuchajcie, no niestety, tak jak w życiu, rządzą najsilniejsi. Dobra, ciekawy jestem, czy dam temu kolesiowi radę. Ja, ja sam go nie zaatakuję oczywiście. Ja sam nie atakuję. Ja, tak jak mówię, ja, ja, przy, ja przyjaźnie nastawiony jestem do ludzi. No, chyba że zacznie atakować, to czego mu oczywiście odradzam. No dobra. Dlaczego, słuchajcie, każdy, każdy mnie atakuje tutaj, każdy. Ups. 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 Aj, przegrana. Ile mu zostało? O panie, czterdzieści jeden procent jeszcze. Słuchajcie, cały czas bitka na tych odcinkach. Cały czas bitka. Halo gościu. Co tu się dzieje, nie? Wszyscy się klepią. Dobra. Na szczęście, słuchajcie, mam te scrolle, które przyszybszają moje wracanie do siebie. Mi bardzo dobrze służą. Dobra, zaraz wracam. Lecę tam z powrotem, nie poddam się. Jeszcze tylko z osiem procent do dobicia. Dobra, robimy comeback. Teraz wchodzimy od tyłu, słuchajcie, najpierw na oazę siedmiu wichrów, później na ciche rumowisko. Jak gościu nas to złapie, to jest dziwne. Dobra, kto tu jest? Kto tu jest? Gdzie to jest? Halo, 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 halo. Kto tu jest? Tu na szczęście nikogo nie ma. Dobra, dobra, dobra. Póki nikogo nie ma, słuchajcie, ekspimy. Ekspimy. A koleżka, który mnie teraz zabił, już wylądował na liście wrogów. Spokojnie, dajcie mi, słuchajcie, miesiąc. Dajcie mi miesiąc. Ja, ja tu będę po nich wracał. Ja, ja będę po nich wracał. Że tylko czekam, nie mogę się, słuchajcie, doczekać, jak dobiję ten poziom. Na przykład, e, słuchajcie, w moich wrogach, w moich wrogach już jest osoba z nickiem El Chaco. Ma pięćdziesiąty dziewiąty poziom. Jak ja miałem chyba trzydziesty, to mnie zabił. No ciekawe, co by teraz, co by, co by teraz powiedział koleżka. Kto tu jeszcze taki w naszym zasięgu? Mm, Ines Harasu będą padać za, za miesiąc. No El Puszka będzie ciężko, ale spokojnie. Spokojnie. Na, na wszystkich przyjdzie czas i pora. Dobra, a tymczasem dobijamy szybciutko e, sto dziesiąty poziom. Będę musiał, słuchajcie, dzisiaj szybko. W ogóle dzisiaj strumyk. Tak, tak, strumyk na dwudziestu z Margonem. Zapraszam. Kody będę rozdawał, wszystko elegancko. Dobra, bi-, bite są wszystkie. Okej, jeszcze z pięć procent. Niewiele już nam brakuje.
Okej. Czy tam jest dżin w grupie? O kurcze, kozaki. Nie przejdę tędy, co? A szkoda. No, nie dziwię się, czemu oaza tu, tu, tu na środku i tutaj są takie oazy w sumie. Eee... Aha, po tej wodzie można sobie śmig. Aha. Dobra, dałem radę, już, już, już się bałem. <laughs> Już się bałem, że będzie klepsydra, ale niestety nic z tego. Mówię to stety. Dobra. Okej. No i powinniśmy już zaraz dobijać, słuchajcie, ten poziomik. Jeszcze troszeczkę, już niewiele nam brakuje. No z trzy procent jeszcze. Jeszcze z trzy procent. O, czekajcie, to czwórka? O kurczę, żebym nie zdedał. Uch, trzydzieści sześć koła expa. Uch, to się ceni. To się ceni. Dobra. Okej, jest trójeczka fajna, fajna, podoba mi się. Super, jeszcze z jeden procent na szybko muszę wbić. O, jest kolejna czwórka. Wygrana, pięknie. Dobra, jeszcze brakuje nam jeden, nie, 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 nie wiem, niecały procent chyba. szesnaście tysięcy expa. Przecież to jest jeden potworek, może dwóch. Dobra, może jeszcze jeden. I, i, i tak jest! sto dziesiąty poziom, ludziska. sto dziesiąty poziom jest w tym momencie wbity. Elegancko. No i tak, w umiejętności trzeba będzie coś wrzucić. Tutaj w, w lód oczywiście. Na razie inwestuję w lód, bo nie mam lepszego miecza. A nie ukrywam, że chciałbym taki jakiś, jakiś fajniutki, wiecie, z, z lodem pyknąć sobie. O kurczę. Ale ta, tancyk, tancyk by chyba z nami nie miał szans. Żadnych. Jakbym mu S A tak zmniejszył, to uu, byłby przypalik dla niego. No ale dobra, nie zaatakował mój, mój człowiek. Ula, Kanji, Kanji! Atakuj! A! Dobra. Okej. Lepiemy go. On, on mnie wcześniej klepnął, teraz, teraz może, może ma szansę się odbić. Dobra, pyc, pyc, pyc. Pyc, pyc. Mhm. No powiem szczerze, że idzie mu nieźle jak na razie. To mi się nie podoba. O kurczę.
Mhm. Wesa, po Esamu lecę. Kryt, kryt. Kryt. Nie! Nie! dziesięć procent mu zostało, masakra. Czekajcie, a co on... Aha, co on tutaj niszczy? Tutaj był kryt. Aj. A miałem już taką fajną serię. Dobra, mówi się trudno, ludziska. E, to już tak, ja sobie skrócę tutaj szybciutko. Lecimy do tego. Lecimy, ale zemścił się, zemścił się. To się liczy. Wcześniej dałem mu radę, teraz on mi dał radę. To jest normalne w Margonem, to jest walka. E, dobra, a ja odpalam pyc i lecimy do Itan, e, ponieważ w Itam są, słuchajcie, osoby, które chcą, żebym przeczytał ich wiadomości. A jest ich aż dwadzieścia cztery. Dobra. Mów mi Reaper, bardzo dziękuję. Przyda mi się to na pewno. Mów mi Reaper, dzięki serdeczne. Kurczę, co tu gościu mi tak przyznaje? Halo, proszę mi odpisywać, pozdrawiam ci serdecznie. O, poproszę sto ka. Okej, wysyłamy sto ka. Nie ma sprawy. E, taksik i kto chce sto ka, to wynosi na pocztę, to wrzucę. No to proszę bardzo. Dla ciebie. Jesteś wrogiem dla tej osoby. To, to, to przykro mi. To. sto ka. Już wrzucam. Proszę bardzo. E, o, trzymaj, pozdrawiam. Dzięki serdeczne, Sir Zansam Długonogi. Bardzo dziękuję. Ej, taksi, dałbyś może sto ka? Nie ma sprawy, nie ma sprawy, słuchajcie. E, lecimy dalej. Wow, co, cóż to? Daj pięćset ka, jestem spłukany, ukradnij mi pieniądze, please, to byś mógł sobie tam to sprzedać, ziomeczku. sto ka rozdaję. sto ka dla każdego, kto do mnie napisze. sto ka, oczywiście, lecimy z tematem. Mm, dobra. Siemaneczko, jestem... Oczywiście, że wspomógłbym. Słuchajcie, wspomaganie swoich, naszych ludzi jest, jest bardzo ważne. Dasz mi trochę kasy. Yy, Nexusi, widzę, że napisałeś tutaj dwa razy. Oczywiście sto ka dla ciebie leci. Pozdrawiam serdecznie. Taksi, dodasz mnie do klanu, mam czterdziesty level. Mam wrażenie, że mnie nie ignorujesz. Matej, oczywiście, że cię nie ignoruję, przyjacielu. Tylko napisz mi, jak będziesz online. Albo na streamie jakimś, czy coś. Dobra, e, oczywiście. sto ka mogę ci, mogę ci dać, słuchajcie. Ja każdemu fanu rozdaję sto ka. Trzeba. Kiełbasa. Aha. Dzięki za kiełbasę, lubię, lubię, pozdrawiam. Oczywiście, że dałbym sto ka. Rzucamy tutaj dla koleżki. Pięknie. E, please, mogę jeden M. Niestety jeden M ci nie wrzucę, jednakże sto ka. Hej, dlaczego by nie?
Eee, miło to słyszeć. Pozdrawiam cię serdecznie. Oczywiście, że mogę cię wspomóc, stoka ci wrzucę, proszę bardzo. Nie ma sprawy. Poratujesz stoka, oczywiście stoka leci dla ciebie. Dobra. Okej, to co? Trzymajcie się ludziska, zapraszam na kolejne materiały. Było fajnie, słuchajcie, mimo wszystko, że było fajnie. Podobało mi się dzisiaj. Miejmy nadzieję, że tak będzie teraz zawsze. Siemaneczko, trzymajcie się.